11 czerwca, jesteśmy w Ewangelii Mateusza, piąty rozdział, wiersze od 13 do 16. Wy jesteście solą ziemi. Takie słowa Jezus kieruje do swoich uczniów, będąc właśnie na górze. Ale wiemy, że sól ma to do siebie, że nie może jej być zbyt dużo. Ona musi być proporcjonalna do chociażby potrawy, do której zostanie wsypana. Gdyby było za dużo soli. To tak naprawdę ta sól zniszczy potrawę. A więc wy jesteście solą ziemi, jesteście potrzebni, chociaż jakościowo będziecie ubogacać właśnie tę potrawę i te ziemię, to jednak nie będzie was albo nie powinno was być zbyt wielu. Niesamowite jest to doświadczenie, że Bóg posyła odpowiednią liczbę osób, odpowiednią liczbę proroków, odpowiednią liczbę ewangelizatorów aby byli taką solą Ziemi, aby sobą nie przytłoczyli świata innych ludzi, ale aby nadali temu światu i tym ludziom smak i sens życia. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Do usłyszenia.